Czołem internecie. Z tej strony Banaś i Marysia z To ja go tnę, czyli Piękny.
I bestia.
Dzisiaj przychodzimy do was z kolejnym...
Z rozwinięciem tematu z naszego poprzedniego, poprzedniego, poprzedniego filmu
O właśnie. Tak, tym, w którym mówiliśmy o encounterach i jak budować fabułę w encounterach.
o encounterach.
Myśmy tam trochę mówili o konflikcie i dlaczego konflikt jest ważny i dlaczego bycie w centrum tego konfliktu popycha nam sesję.
Konflikcie. Tak jest. Tak, i jak budować ten konflikt i przede wszystkim czym jest konflikt, bo z reguły ludzie jak słyszą konflikt, konflikt, budujcie w scenie konflikt, to myślą od razu musi być walka. Wcale nie, więc obalmy trochę ten mit.
Tak, i w ogóle, że, bo słuchajcie, no bo są tacy pluszowi gracze, absolutnie bez urazy, bo można, tak, którzy konfliktu będą chcieli uniknąć, tak? Albo są systemy, jak My Little Pony, które nie kojarzą się z konfliktem, który ma takie raczej pejoratywne konotacje.
Albo Edelweiss od Fireballa też.
O właśnie, więc my postaramy się wam pokazać, jakie są różne odcienie konfliktu i dlaczego myśląc o swoich scenach i o swojej sesji zawsze warto kontekstualizować sobie konflikt.
Bo konflikt to tak naprawdę jest po prostu przeszkoda. I ona może przybrać różne formy. To niekoniecznie musi być od razu pojedynek czy walka, ale może być wewnętrznym problemem, może być konfliktem pomiędzy bohaterem a naturą na przykład, czyli siłami zewnętrznymi.
Mhm.
Może być zwyczajną rozmową. Chodzi o to, że to jest kontrast dwóch stron. Są to przeciwstawne opinie, które według teorii scenario-pisarskiej mówią, że jedna strona musi wygrać, druga przegrać. Ale znów nie jest to przegrana na zasadzie nokautu, tylko chodzi o pewną przewagę.
Mhm.
I ta przewaga ma wzbudzać napięcie i status oczekiwania w graczach czy widzach, co stanie się dalej. To jest coś, co napędza fabułę i wydarzenia.
No i buduje dynamikę i jakby jakiś rytm, pozwalając nam dokładać kolejne bity bazujące na tym, bo jakby o bitach i teorii bitów mówiliśmy ostatnio, czyli kolejne elementy do naszej fabuły, do naszego plotu będziemy dokładać.
Tak. Tak, dokładnie.
One będą trochę wynikać z tego, jakie mieliśmy outcome'y, tak?
Tak. Tak. Więc kiedy myślicie sobie o scenach, konflikt jest uniwersalnym narzędziem, zarówno w scenach, jak i w bardziej dużym obrazku całej przygody, czyli na przykład w aktach. Każdy akt będzie miał konflikty. Każda scena będzie mieć konflikty. Każdy dialog będzie miał konflikty. Ponieważ to jest coś, co napędza wydarzenia do przodu i sprawia, że rzeczywiście dynamika rośnie i nie nudzi, bo to głównie o to chodzi.
Tak, tym bardziej, że ta teoria konfliktu trochę w założeniu ma tempo, bo to jest jak to późno wejść, szybko wyjść.
Za przeproszeniem, tak.
Tak, za przeproszeniem, tak, późno wszedłem, szybko wyszedłem. Mam nadzieję, że zdążyłem. <laughs> <laughs> Ale to od razu, to tak dobrze o tym myśleć.
Tak, to jest najlepszy przykład, dokładnie, bo jeżeli myślimy sobie o scenie i myślimy sobie o konflikcie, dobrze jest to połączyć z tym tak zwanym trójpodziałem.
Mhm.
To się tyczy zarówno aktów, jak i właśnie samych scen i do scen się tutaj dzisiaj przyczepmy, że każda scena to jest moment inicjacji, eskalacji, kulminacji. Trójpodział. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Po prostu.
Tak jest.
I konflikt polega na tym, żeby wpasować to wewnątrz tej sceny w każdym tym odcinku.
Mhm.
I co ty powiedziałeś o tym, że późno wejść, wcześniej wyjść? To znaczy, przykład. Jeżeli mamy scenę, kiedy bohaterowie potrzebują odzyskać okup od kogoś, to nie robimy sceny, która polega na tym, że bohaterowie pukają do drzwi, przedstawiają się, proszą. Nie, to jest od razu walnięcie w drzwi i jest dawaj ćwoku okup, tak, bo ci rozwalę łeb.
Mhm.
I to jest wejście w scenę późne, bo już teraz toczy się ten konflikt. Nie przedstawiamy go. My wiemy, z jakim zamysłem wchodzimy w scenę. I zobaczcie, że z reguły w RPG-ach też jest tak, że gracze raczej wiedzą, jaki mają cel w scenie, tak?
Mhm.
Muszą na przykład, nie wiem, od lorda, który siedzi w najwyższej sali, na najwyższym piętrze wieży, muszą dostać namiary na kogoś podejrzanego, tak? Wiadomo, o co chodzi.
Tak, tylko tutaj, bo jakby to jest super i w momencie, w którym jakby game designowo kreujesz sama tę scenę, to tak działa, że po prostu bohater wpada do pomieszczenia i mówi, wymachując bronią, krzyczy: oddawaj pieniądze.
Mhm. Tak. Absolutnie. Tak. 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 Tak.
Jak wiemy, gracze przy stole potrafią być mniej, tak różni.
Do tego zmierzam, tak. Różni. <laughs> No.
Okej, bo jakby ja to też, mój patent na to jest taki, że ten konflikt, do którego wejdą gracze, nie musi być ich konfliktem, tylko tam już może być third party, czyli ktoś inny, kto też przyszedł ściągnąć te pieniądze.
Nie musi. Tak, oczywiście. Tak.
I jak oni podchodzą pod drzwi, to tam już ktoś krzyczy: oddawaj pieniądze ćwoku.
Tak. Tak, <laughs> tak jest.
I ten konflikt, i to jest też wejście, późne wejście w konflikt, o którym my mówimy.
Tak jest. Tak jest. Oczywiście. Tak samo, dobrze, że o tym mówisz, bo tutaj możemy się fantastycznie posłużyć NPC-ami. To są nasze kolejne narzędzia. To znaczy, jeżeli mówimy o odzyskaniu okupu, to gracze zanim wejdą do tej komnaty i zaczną mówić, o co chodzi, to już możemy pomóc im wejść w ten konflikt na zasadzie nie oddam wam ćwoki okupu, żeby od razu zaprezentować temat, tezę i od razu ich wciągnąć w dyskusję, a nie czekać, co oni mają do powiedzenia.
Tak. Tak jest. Czyli jakby to jest dosyć jakby... Ja jestem ogromnym fanem dynamizowania sceny sesji. Ja uważam, że sesje powinny być wartkie i to jakby nie spotyka się zawsze z entuzjazmem, ale taki mam styl, powiedzmy. Dlatego jestem dużym fanem tego, o czym mówi Marysia, ale no musimy jeszcze chyba wytłumaczyć późno wyjść. Sorry, szybko wyjść.
Późno wejść, wcześnie wyjść.
Późno wejść, wcześniej wyjść, tak.
Tak, znaczy znowu, to jest to, że nie przedstawiamy się na początku, nie wchodzimy w ten small talk. To oczywiście jest zależne od tego, jak lubimy grać, bo może być tak, że gracze lubią się przedstawić, pogadać i tak dalej, ale jeżeli chcemy nadać dynamizmu tej scenie, jeżeli zależy nam na pacingu tak zwanym, czyli na tym tempie, To właśnie chodzi o to, żeby od razu wszystkie karty na stół, tak? All guns to the table.
Mhm.
Żeby od razu przedstawić tezę, od razu pozwolić się konfrontować, a nie trochę owijać w bawełnę.
I teraz, co chciałbym teraz może jeszcze też poruszyć, to jest bardzo, bo przykład, który my daliśmy, jest w oczywisty sposób konfliktowy.
Oczywiście tak.
A spróbujmy pomyśleć o scenie, w której gracze pojawiają się na proszonym obiedzie na wiktoriańskim dworze i tam oczekuje się od nich tego taktu, etykiety, bo jakby wszyscy, myślę, że wiele osób jest z łatwością w stanie sobie wyobrazić wartkie scenariusze z założenia, w których ten konflikt jest oczywisty, czyli jak oddawaj pieniądze gnoju.
Mhm. Mhm. Etykiety. Tak jest, no. Fantastyczny przykład. Mhm. Mhm. Mhm.
A chcielibyśmy też, chciałbym, żebyśmy pokazali, jak w sytuacji, która nie jest w takiej bardziej statycznej, nadal konflikt będzie ważny.
Bardziej statycznej. Tak. Mhm.
I tutaj wyobraźmy sobie tę proszoną herbatkę u szalonego kapelusznika na wiktoriańskim dworze, niech tak będzie.
Tak jest.
Mamy etykietę, wszyscy wchodzą, no i teraz od początku gracze po coś przyszli. Niech to będzie na przykład, no, po co mogą przyjść? Po jakąś broszę, powiedzmy. No nie wiem, bo coś chcą odzyskać.
No, mogą coś tak. Coś chcą odzyskać, dokładnie, tak.
Coś chcą, muszą wyprosić zwrot czegoś na przykład.
Tak jest.
No i teraz siłą rzeczy konflikt będzie polegał na tym, że albo ktoś inny również o to prosi, albo posiadacz nie chce tego oddać, ale my już z góry wiemy, że ten konflikt tam jest. I teraz to jest konflikt.
Nie chcę, chcę. To jest już konflikt.
I teraz w tym konflikcie, jak będziemy tę scenę nawet w najbardziej kulturalny i taktowny sposób z graczami rozgrywać, to żeby ta scena nie była nudna, musimy odpowiednio budować to napięcie w tym właśnie konflikcie.
Tak. Tak.
Ta osoba, musimy mieć te momenty, w którym osoba, po której przyszli się prosić o coś, zdaje sobie sprawę, że chcą jej odebrać coś cennego.
Tak. Tak. Rośnie napięcie.
Rośnie napięcie. Ta osoba musi próbować, jakby będzie próbować nie oddać tej rzeczy, ale cały czas utrzymując konwenans, tak, sceny.
Tak. Tak.
Więc mamy kulturalną rozmowę z podwyższającym się napięciem.
Tak jest.
Coś, kto pęknie pierwszy. Czy to gracze wyjdą opuszczą konwenans i wyjdą ze swojej roli i zaryzykują eskalację, eskalowanie sytuacji, czy osoba, która jest naciskana, straci nerwy i zimną krew i zostanie wybita z rytmu i odwrócą się na...
Albo każe otruć bohaterów graczy.
Albo tak, właśnie, albo w białych rękawiczkach.
W białych rękawiczkach.
Może to się wydarzy za teraz, a może za 3 dni.
Tak jest.
Ale chodzi mi po prostu o to, żebyście w każdej scenie, nawet tej, która z pozoru jest niespieszna, szukali konfliktu i napięcia, które ten konflikt będzie powodował. Bo Zawsze będzie jakieś napięcie w konflikcie.
Tak. Strona A coś chce, strona B czegoś nie chce. Stroną B może być nie tylko lord na przyjęciu u szalonego kapelusznika, albo szalony kapelusznik, albo ten typ, co nie chce oddać okupu. Stroną B może być również natura.
Tak.
Jeżeli macie scenę w lesie, która akurat chcecie ją rozegrać, bo może być tak, że przewiniecie, ale jeżeli nie, pamiętajcie o tym, że scena nie będzie nudna, jeżeli coś się tam zadzieje. To znaczy, nawet jeżeli bohater wpadnie w dziurę, albo wpadnie we wnyk, albo jakkolwiek dostanie jakiś sygnał od świata zewnętrznego, że coś mu stoi na przeszkodzie.
Mhm.
To jest już konflikt. To jest coś, z czym on musi sobie poradzić, gdzie rośnie napięcie, gdzie nie wiadomo, czy mu się uda. I to jest tak naprawdę najważniejsze pytanie.
Tak jest. I wokół tego będziecie budować, tak? Złapany we wnyk słyszy wycie wilków w pobliżu. I to jakby znowu napięcie rośnie, a jest to efekt konfliktu, w którym się znalazł z wnyką.
Tak.
Jakkolwiek idiotycznie by to nie brzmiało, ale technicznie tak to działa po prostu.
Tak.
To jest też na przykład konflikt może gonić konflikt, czyli wpadacie w scenę, w której łańcuchowy, tak?
Łańcuchowy.
Wpadacie w scenę, w której bohaterowie trafiają w sam środek bitwy między orkami a jakimiś rycerzami, powiedzmy, i nadchodzi burza. I zaczyna padać deszcz i słychać pierwsze grzmoty.
Mhm.
I teraz to jest jeden konflikt, w który oni się pakują, który za chwilę zostanie pogoniony przez kolejny konflikt, bo szalejący żywioł, czyli znowu konflikt z naturą w tym momencie, sprawi, że konie ciężkich jeźdźców wywrócą się w błocie, orkowie zaczną uciekać przerażeni piorunami i może większym zagrożeniem niż tocząca się bitwa stanie się żywioł, który opanowuje las i zalewa jary.
Tak.
No jakby to jest konflikt łańcuchowy właśnie w takiej formie tej niepowiązanej, tak?
Przeszkoda ma wpływ na inne przeszkody, które się pojawiają po prostu.
Na inne przeszkody. Tak, no bo druga forma to jest oczywiście konflikt wynikający z konfliktu.
Tak, oczywiście. I to też może być wpływ taki, że jeżeli bohaterowie graczy, w tym gracze oczywiście, rozmawiają z jakimś NPC-tem, to ta rozmowa, jeżeli na przykład oni mają przewagę i mówiąc po scenariupisarsku wygrają tę scenę, może wpłynąć na to, że ten lord na przykład ułatwi im kontakt z innymi NPC-tami, a jeżeli mamy w drugą stronę, że lord wygra, to będzie trudniej bohaterom graczy.
Mhm.
Więc to wszystko może też wpływać na inne i generować inne konflikty.
I to jest chyba w ogóle coś takiego, co moglibyśmy zawrzeć jako wnioski i podsumowanie. To jest...
Jest jeszcze jedna rzecz zanim, to znaczy konflikt wewnętrzny.
A, jeszcze, okej.
To jest moim zdaniem tip dla graczy, bardzo dobry.
O, okej, sorry. Tak.
W momencie, kiedy jesteście poproszeni przez mistrza gry o monolog, co wasza postać czuje, widzi, jak się zachowa, jakie ma wnioski po danej scenie.
Mhm.
Fajnie jest, jeżeli powiecie niejednoznacznie, że na przykład czuję to, to, to i to, czuję się wdzięczna losowi, że udało jej się ocalić swoją siostrę, ale, czyli tak klasyczne tak ale, albo nie ale, ocaliła siostrę kosztem swojego przyjaciela. Coś, co jest niejednoznaczne, coś, co znowu ma stronę A, stronę B. Jedna to jest chcę, dobrze się stało, druga to jest B, nie chcę, stało się dobrze, ale kosztem czegoś.
I dlaczego to jest fajne, takie rozegranie sobie tego wewnętrznego konfliktu przed innymi graczami przy stole i przy MG?
To też jest konflikt.
Bo to po prostu daje więcej pola do prowadzenia rozgrywki wokół waszej postaci i wokół tej rozterki wszystkim przy stole. Ktoś może potem przyjść z innych graczy i zapytać, jak się z tym czuliście i czy możemy zrobić coś, żeby zmienić to, jak się czujecie. To buduje sceny między wami jako dwiema postaciami. Mistrz gry może prowadzić, grać na emocjach, które wy opisaliście jako emocje swojej postaci. To jest po prostu dawanie narzędzi innym z poziomu bycia graczem.
Tak.
To jest super, ja lubię takich graczy bardzo.
Plus wejście w scenę kończy się innym efektem końcowym. Wchodzisz w scenę inny, wychodzisz inny. Jeżeli coś zyskałeś w tej scenie, albo przegrałeś, albo wygrałeś, zawsze będziesz inny w tej scenie, a to jest właśnie progres fabularny.
Tak jest. I właśnie tak jako wniosek może to bym powiedział o tym wygrywaniu, przegrywaniu sceny. To nie jest zero-jedynkowe, żebyśmy się dobrze zrozumieli, tak? To nie jest punktacja, to jest nieco bardziej płynna punktacja.
To jest mocno metaforyczne też.
Kluczowe, metaforyczne, chodzi raczej o zaobserwowanie zmiany, jaką wywarł.
Tak.
Efektem konfliktu jest zmiana.
Tak.
Zmiana, jeżeli mówimy wygrany, przegrany, to to jest zmiana pozycji w jakimś, nie wiem, czy to wyścigu po MacGuffin, czy to w czymkolwiek, pozycji władzy, siły, pozycji na mapie nawet, jeśli mówimy o mierzeniu się z żywiołem.
Tak jest, oczywiście. Tak jest.
No, rzeczy się dzieją, ale tak to traktujcie, że każdy konflikt, który wprowadzicie, a powinniście tych konfliktów wprowadzać jak najwięcej w scenach, bo to fajne. <laughs>
Tak, bo dlaczego w filmie na przykład bohaterowie nie odkładają słuchawki, nie kończą rozmowy? Bo to jest zawsze jakiś tam zaczątek tego, że tak powinno się zrobić, a on tego nie zrobił i jaka będzie konsekwencja. To się rzadko oczywiście okazuje, że tam jest realna konsekwencja, ale chodzi o to, że jest coś, co jest zapalnikiem, że tam jeszcze może coś być i rośnie z napięcie.
Też jest dobry trop, żebyście oglądali sobie filmy i popatrzyli, jak w filmach sceny też są budowane w oparciu o konflikty w ten oczywisty sposób, czyli policjant dostaje zjebę od swojego starego, że znowu zniszczył samochód służbowy i zdemolował pół miasta, aż po konflikty mniej oczywiste, czyli para ludzi, gdzie ona jest starsza, on jest młodszy i nie możemy ze sobą być, bo ty chodzisz do klasy z moją córką.
Tak.
No to jest też konflikt i też tak są budowane sceny.
Klasyczny konflikt, oczywiście. Popatrzcie też, jak są budowane też sceny pod kątem tego, kiedy się w nie wchodzi i porusza dany temat i kiedy się wcześniej z nich wychodzi. Nieodłożenie słuchawki jest właśnie wczesnym wyjściem, no bo nie żegnasz się, papa, całusków 102, wszystko jest dobrze, tylko nie mówisz, co jest dalej. Nie wiesz, co jest z tobą, rzucasz słuchawką.
Rzucasz słuchawkę.
I to jest wczesne wyjście ze sceny, bo nie kończysz danej sekwencji.
Dokładnie. I co? To chyba tyle o nas.
Tak.
Mieliśmy taką wewnętrzną...
Poeksperymentujcie sobie z tym.
Tak.
To są fajne ćwiczenia, żebyście na przykład stworzyli sobie bohaterów z różnymi potrzebami, celami czy motywacjami i zestawić ich z bohaterami graczy. Tak celowo, żeby byli sprzecznie do celów czy motywacji, czy w ogóle charakterów graczy i spróbujcie sobie na sesjach poćwiczyć takie rzeczy.
Tak. I obserwujcie uważnie po prostu, w jaki sposób zachowania graczy i wpływają na NPC-ów, dokąd te konflikty ich prowadzą.
I jak ta eskalacja przebiega, zobaczycie, jak łatwo się buduje sceny następne, jak się łatwo buduje scenariusze, jeżeli tylko jesteś w stanie zarządzać sceną poprzez konflikt.
Tak. Jest dużo łatwiejsza kontrola wtedy.
Tak jest. Także bardzo wam dziękujemy, że nas posłuchaliście.
Piękny i bestia.
Tak jest. Subskrybujcie, lajkujcie, odwiedźcie nas na Patronite i do zobaczenia w następnym filmie. Tara!